Comrades, the fascists have recaptured several apartments along this street. Our duty is to take back these buildings one by one and then destroy their ammunition depot near City Hall. Let's go!
Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Toksy, a to jest kolejny odcinek naszej serii z Call of Duty dwa. E, W tym odcinku zrobimy sobie akt, y, który się nazywa Twierdza Stalingrad. Kurde, ułożył tego K M. No i ciśniemy. Misja się nazywa jakoś, <laughs> nie pamiętam, ale o, o ty szwabie, nic, nic nie widzisz. On wygląda bardzo podobnie do tego misia, do którego strzelaliśmy na, e, na treningu.
Give us better cover! Vasily, our comrades might have anti-tank weapon with them. Go find out! We will cover you! Move!
Zamknij się już. A, Hitler kaput. Tak. I zeszliśmy w trybie ekspresowym. Proszę, przepraszam. Wow, co to jest? Ty granat. A to czołg, a to wszystko wyjaśnia.
Must be your peasant.
Co to jest? Mosin? A, Mosin, wiedziałem. Dobra, idziemy. Dobra, wykorzystam element zaskoczenia. Dawaj, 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 dawaj. Nie uciekniesz szlaką. Albo coś mi się zdaje, że jednak uciekniesz. Au, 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 au. Dobra, żyję. La, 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 la. Skąd się tam wziął do cholery? Magia, stary. O rany boskie. A, dobra, żyję. Żyję, żyję. A tu Luker. Ja wolę Mosina. Tu? Chyba tu.
These buildings are back in Soviet hands, comrades!
Wow.
Head for that office building and clear it out!
Przydałaby się snajperka, nie ukrywam. Nie rozstawisz go. A, dostał. Chyba. No, chyba nie żyje. No dobra, kolejny. No super, brawo ja. A, ale idziemy dalej. Ty, ty, ty. Wolski! Ciśnij. A ja za tobą. Ty zdechniesz, wezmę tobie naboje. No idź. Dobra, ja idę pierwszy. Wychodź. Dobra. Martwi. Tu kogoś widziałem. No, już widziałem. O, cholera! Umrę, umrę, umrę. Wow, żyję. Dobra.
To? Tu mój Wolski, przepraszam. Eee, po co przeładowałem? Ech, dobra. Idziemy do góry. Dobra, wstań. Teraz nie żyjesz, okej? Okay? O, chwila. O, luneta. Tak wam wspominałem, że potrzebna była snajperka, widzicie? Jak na zawołanie. A to nasi, dobra. Dobra, to mój. Jej, K M! Gincie szwaby. K. Widzę, że nasz kolega po lewej ma bardzo mocne y, ten. No, za psa to się jeszcze nie słyszałem, żeby ktoś się mścił, no ale też członek rodziny, nie? Kolega ma bardzo mo mocne przeżycia związane z, z Niemcami, więc y, się mści aktualnie. Widzę, że to mu sprawia radość, tak? Uśmiechasz się? No nie patrz na mnie, tylko strzelaj, ziomuś. Majster, uciekaj, nie chcę, chcę, żebyś żył, no. Fajna jest opcja, że mogę, że mogę tak jakby odepchnąć, żeby nas wpuścił na tego K M A. Bo uratowałem mu życie. Możliwe, żeby zginął. Nie życzę mu źle, nie, no ale... No. Głupi szwabie. Ła. Gdzie jesteś? Znajdę się. Chodź tu. O, o. Hello, guys. Przepraszam was na chwilę. Okej, przepraszam was, już, już jestem z powrotem. Nie ma odwrotu, głupie szwaby. Nie strugaj bohatera, strugasz to ty. Przepraszam. Ha, ten kawał na poziomie gimbazy. Ła, ła, ła. No, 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 Wasili! Boże, oni chodzą jakby... Coś do, dostał. Ła, headshot, szmako. Ła!
Chyba nie żyje. No. Ała. Kurde. Kontrol. Rany. Ciągle się pierniczy. Granaty. Której w ogóle nie używam. Dobra, już to zrobię. I make it. Eee, odsuń się. O, hello. Dziękuję. O, nie zdążyłam pokazać eksplozji. No ale eksplozje w Call of Duty to jest sport na porządku dziennym są, więc wiecie. Nic nie straciliście. Jeszcze wysadzimy z dwadzieścia takich czołgów.
This is the quickest way to the city hall, comrade.
Chyba.
Through here, let's go!
Przeładujemy sobie. Suń się, ja idę pierwszy, czaisz to? Tutaj? Tutaj. Dobra, ten akt ma jeszcze dwie misje, więc widzimy się zaraz. Za chwilkę w sumie. Dobra, kontynuujemy. Na szczęście broni mi nie zabrało. Gdzie? Tutaj. O, dobra, tu. O, ładnie. Boże, oni naprawdę kogoś zabili. W nowych kodach to, to jest nie do pomyślenia. Ty masz wszystkich zacząć, oni są tylko tak dla, dla ładnej twarzy, nie? No! O, ktoś został. Boże, ta snajperka jest taki. Albo ja nie umiem strzelać. Też nie gra. To jest hełm? Chyba hełm. Dobra, nie wiem, trafiłem. Okej, ciśnij dalej. Hello? Mhm. Lol, co mu się stało? Wstawał i nagle się znowu położył. Okej. Serio, nie trafiłem go, o Boże. Nie no, dajcie mi tę snajperkę. O, dobra, trafiłem. O, dobra, nie trafiłem. O, dobra, trafiłem. Eee, Spierniczam stąd. Nie! Nie! Nie. No w sumie przed chwilą zginąłem jak pies. Dobra, bez lunety.
Zabiłem go? Chyba tak. Nie wiem, liczę, czy kogoś zabiję. O! I liczę, że też mnie nie zabiją. Liczyć to ja mogę. No, serio. Chodź tu. Nie! Trafiłem go? Jakbym go trafił, to bym, bym był się dumny. O, trafiłem go! Ua! O, nie! Dobra, słuchajcie, żyję, żyję. Dobra. Ty, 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 bam. Bam. O Boże. Dobra. Ch- chyba zdech. Nie, dobra, teraz zdech. O, przyceluj, ziomuś. Dobra. Da, da, da. Boże, skupiam się tak i nic nie mówię, ponieważ y, chciałbym przeżyć. Że rzadko się stoi, dlatego tak się gwałtownie obróciłem. Okej, co to? No, dajcie mi to M P czterdzieści. A oni się tu nas... O. Dobra, dobra, dobra. Już wiem. E, żyję, żyję. Dobra. Nie ma uciekania. O. Dobra. Dalej. <clears throat> Inaczej zapamiętałem tą misję. Tak jakoś. Nie wiem. Dobra. Po prostu ciśniemy. Może dobrze zapamiętałem, tylko to jeszcze nie ten moment. Eee, to chyba był supermarket albo coś w tym stylu. Ychnyry epma... Coś. Chyba. Zerkniemy sobie stąd. A nie, dobrze zapamiętałem to. No, mm, po prostu nie mogę.
Hello. Ciaty. Dobra. Hops, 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 hops.
Vasily, blow open that door.
O, skąd ty się tu wziąłeś, ziomuś? Magia? Ma ostatnią bombę, no nie no. Schowam się, bo tak jest fajnie. A bo dobra, walić to. Bombę.
All right, comrades, through the door. Let's clear this building.
A, dobra. Wow, dobra, to był bardzo krótki dział. Dobra, y, jeszcze jedna misja do końca tego aktu, więc znów się widzimy się za chwilę.
Come on, let's go!
Towarzysz snajper. Tak mi się teraz kojarzy taki film. To było... Kurde, zapomniałem tytułu. Wróg u bram, tak? Dobrze mówię? Chyba tak. No, w Call of Duty zdecydowanie przydałoby się... Przydałaby się zmiana trybu ognia, bo po prostu... Chociaż w sumie nie wszystkie karabiny były w to wyposażone. Pistolet też. Jak to też może być powód. Dobra, tutaj. E, nie, nie tutaj, okej. To gdzie? Majster, kaj leść. Na dół. A, dobra, to jest inne pomieszczenie. <gasps> Nie! Ktoś ma pepeszy. Chociaż... Dobra.
Vasily, grab that sniper rifle.
Ile to ma? Dobra. Nieporównywalna ilość amunicji. Chociaż... Dobra.
Good. Now wait for Pavel to get that bastard's attention.
Też to było gdzieś tam.
Pavel, do it. Yes, comrade.
Hmm, przepraszam. Kaj.
Left building, fourth floor.
Czwarte piętro. No dobra. Czyli... Nie no, oni chyba z parterem liczą. Raz, dwa, trzy, cztery, okej, gdzieś tutaj. O, chodź ty szmato. No.
He's dead. Good shot, comrade. Well done, Vasily.
Dzięki, ziomuś.
Now let's move on. We still have to secure the rest of City Hall.
Nie, jestem sobie. Chociaż... Mm, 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 niczym się nie różni. Dobra.
O, ty szmato, żyjesz? Dobra, ja nie żyję. To było głupie. Dobra. Dobra, ciśniemy powoli. O Boże, to już jest. Ciśniemy tak na pałę, wyczyścimy tutaj. On już, mam nadzieję, nie żyje, a jak żyje, to zaraz nie. Tutaj. O. Z lunetą, bez lunety, to nic. Co teraz?
Neben den Kisten! Zu unserer
Jo.
Mann am Boden! Wir brauchen Sperrfeuer!
Aha, spoko. No dobra, to gdzie mam iść?
Sowjetische Truppen!
E, Zabezpiecz zachodni... O!
Die Russen!
Panzerschreck chyba.
Floor is clear!
Albo Faust? Schreck. No, można powiedzieć.
The building is secure, comrades! We must prepare for their counterattack! Take up defensive positions!
O. O, chciałbym mieć teraz M P czterdzieści. Proszę, dobra, jakby to jest w zasięgu ręki. E, w zasięgu... No i w zasięgu po prostu. No, kurde. I ta muzyka w tle. Nie, czekaj, wy nie będziecie słyszeć, to zaraz wam podgłoszę. Opcje. A gdzie to jest? Dźwięk. Nie, chwila, to będzie za głośno. Troszkę ściszę.
The Germans are moving an M G forty-two to the front lines! Quickly, take it down!
A, dwóch naraz. Aha. O, też ma. Nie, nig-, nigdzie nie pójdziesz. O. Serio? Może nie lubię, jak oni noszą te spódnice, ponieważ po prostu nie wiem. Bam, szmato. Jeszcze coś ich stoi. Dobra. Dobra, może nie jestem jednak aż takim złym snajperem. Dobra, chciałem dwóch trafić naraz, ale coś mi nie wyszło. Ty, granat! Skąd? Co? Jak? Myślałem, że już do mnie strzela.
Machine gun M G forty-two! M G forty-two! Gray building, fourth floor!
Bah! Headshot. Bah! Głupia szmata. Okej. No szybciej, Wasili! Dobra. Rany boskie. Po prostu, no.
Po prostu nie. Znacznie prościej. Gdzie? Jakiś problem? Dobra, nie, nie. Jest problem. Przeładuj. <clears throat> Ale mam chrypę. Ty, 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 pał. No serio, nie trafiłem, o Boże. Dobra, zmieniam zdanie z tym kijowym snajperem. No, Boże, ja nie wiem, czy to w ogóle ten pocisk leci jakiś czas, czy on od razu trafia w cel. Ja w sumie możemy to zaraz przetestować. Jak oni strzelają, to to wygląda, jakby rzeczywiście... Gdzie? Na placu. Dobra, o dobra, widzę się. A tu już jest rozstawione. Mm. Zginiesz, szmat. Dobra, mam dziewiętnaście naboi. No. Szwab! O, w porę się obróciłem, nieźle. Czysty fart, zero skilla. Jezu. Dobra, osłaniaj się to. Wejście, ja, ja, ja do nich poszczylą. O Boże, trzech naraz. Juuu. To jest... Ja. <laughs> No Boże, zmarnowałem amunicję, on by i tak chyba zdechł. Dobra, już, Wasili. O, patrzcie, tego krzaka z daleka nie widać. Tu ktoś się strzelał chyba. Z budynku, dobrze myślę. Ach. Nie! Ty, on żyje jeszcze, skubany. Głowa ze stali, nie? Wolverine y, z przeszłości. Stary. Wersja druga wojna światowa. Blah. Jak wstanie, to będę zły. O Boże! Pojazd pancerny. Mamy pancer Shreka, nie zapomniałem o nim. O, trzeba jeszcze trafić. A, zginął po jednym strzale. Dobra, to chodź, chodź, proszę. Po prostu nie. Nie wiem, po prostu do nich walę. Macie tu może amunicję do snajperki? Bo tak jakby cienko. Ła. O kurde, rozstawił. A! No, niemiło, niemiło. Zdecydowanie niemiło. Mm, po prostu nie. To jest przeciwnik? Nie, dobra, mój. A, dużo nas tu jeszcze. W sumie. Jak te debile ich tego tutaj przepuściły? No dobra, nieważne.
Numbers didn't come up today. Not yet, anyways.
No oczywiście, że nie. Dobra, gdzie idziemy? Zlikwiduj resztki oporu wroga, dobra. Dobra, ukończyliśmy kampanię radzie- radziecką. Następna kampania to jest bodajże brytyjska, tak? Tak, brytyjska. Dobra, ja tu mam trochę misji odblokowanych, ale nie zwracajcie na to uwagi. Bitwa o El Alamein. Nie wiem, gdzie to jest. <laughs> Nie obchodzi mnie to do końca. Ale dobra, teraz sobie zakończymy odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, powiedzcie, co mam naprawić, co mam zmienić. No i trzymajcie się, cześć!